Cześć wszystkim! Jeśli marzysz o idealnej fryzurze w kilka minut, suszarko-lokówki mogą być Twoim najlepszym sprzymierzeńcem. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pięciu najlepszym modelom dostępnych na rynku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przedstawimy ich zalety, wady oraz najważniejsze funkcje, aby ułatwić Ci wybór odpowiedniego urządzenia. Zaczynajmy! Wszystkie linki do produktów, które pojawiły się w tym filmie, znajdziecie w opisie poniżej. Są to najniższe ceny, które udało się znaleźć, więc sprawdźcie, jeśli coś Was zainteresowało. Jeśli chcecie zobaczyć więcej ciekawych zestawień, zapraszam do obejrzenia w jeden z rankingów, które właśnie pojawiają się na ekranie. BaByliss. BaByliss to obrotowa suszarko-lokówka o mocy tysiąca watów, która pozwala na szybkie i efektywne modelowanie włosów. Dwie szczotki o średnicach czterdziestu dwóch milimetrów i pięćdziesięciu milimetrów umożliwiają dostosowanie stylizacji do różnych długości włosów. Funkcja jonizacji eliminuje elektryzowanie się włosów, a zimny nawiew pomaga utrwalić fryzurę. Obrotowy kabel o długości dwa przecinek dwa metra zwiększa wygodę użytkowania. Urządzenie jest dość duże, co może utrudniać jego przechowywanie. Niektóre użytkowniczki mogą odczuwać dyskomfort z powodu ciężaru urządzenia podczas dłuższego użytkowania. BaByliss to doskonały wybór dla osób, które chcą osiągnąć efekt salonowej stylizacji w domu. To urządzenie sprawdzi się zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych użytkowniczek. Philips B H A trzysta jeden. Philips B H A trzysta jeden to kompaktowe i wszechstronne urządzenie wyposażone w trzy nasadki, które sprawdzą się zarówno przy krótkich, jak i długich włosach. Funkcja Care chroni włosy przed przesuszeniem, utrzymując optymalną temperaturę suszenia. Trzy ustawienia temperatury i prędkości nawiewu, w tym zimny nawiew, pozwalają na pełną kontrolę stylizacji. Brak funkcji obrotowej szczotki może być minusem dla osób poszukujących zaawansowanych rozwiązań. Moc osiemset watów jest nieco niższa w porównaniu z innymi modelami, co może wydłużyć czas stylizacji. Philips B H A trzysta jeden to świetna opcja dla osób, które szukają lekkiego i łatwego w obsłudze urządzenia do codziennej pielęgnacji włosów. Idealny dla początkujących i użytkowniczek ceniących prostotę. Rowenta C F. Rowenta C F to suszarko-lokówka o mocy tysiąca watów, która wyróżnia się dwoma szczotkami o średnicach czterdziestu milimetrów i pięćdziesięciu milimetrów, umożliwiającymi różnorodne stylizacje. Funkcja jonizacji zapobiega puszeniu się włosów, a zimny nawiew utrwala fryzurę. Obrotowy kabel ułatwia manewrowanie urządzeniem podczas stylizacji.
Urządzenie może być nieco głośne, co może przeszkadzać przy dłuższym użytkowaniu. Cena jest wyższa w porównaniu do podstawowych modeli, co może być barierą dla niektórych użytkowniczek. Rowenta S A F to solidny wybór dla osób, które oczekują profesjonalnych efektów stylizacji w domowym zaciszu. To urządzenie spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowniczek. Philips B H A siedemset dziesięć. Philips B H A siedemset dziesięć to suszarko-lokówka o mocy tysiąc watów, wyposażona w dwie szczotki o średnicach trzydzieści milimetrów i pięćdziesiąt milimetrów. Funkcja jonizacji sprawia, że włosy stają się gładkie i lśniące, a trzy ustawienia temperatury i prędkości nawiewu zapewniają pełną kontrolę nad stylizacją. Zimny nawiew pomaga utrwalić efekt końcowy. Obrotowy kabel mógłby być nieco dłuższy, co ogranicza wygodę użytkowania w większych przestrzeniach. Brak dodatkowych akcesoriów, takich jak etui, może być minusem dla osób często podróżujących. Philips B H A siedemset dziesięć to idealny wybór dla osób, które szukają wszechstronnego urządzenia do modelowania i stylizacji włosów. Świetnie sprawdzi się zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i podczas specjalnych okazji. Remington Hydraluxe. Remington Hydraluxe to suszarko-lokówka o mocy tysiąc dwieście watów, która oferuje doskonałą wydajność. Dwie szczotki o średnicach trzydzieści dwa milimetry i pięćdziesiąt milimetrów umożliwiają tworzenie różnorodnych fryzur od lekkich fal po pełne objętości loki. Funkcja jonizacji zapobiega elektryzowaniu się włosów, a zimny nawiew pozwala na utrwalenie stylizacji. Wyższa cena w porównaniu do innych modeli może być minusem dla osób z ograniczonym budżetem. Urządzenie jest również nieco większe, co może być mniej wygodne w przechowywaniu. Remington Hydraluxe to doskonały wybór dla osób, które chcą osiągnąć profesjonalne efekty stylizacji w domu. To urządzenie idealne dla kobiet o różnych rodzajach włosów. Każda z tych suszarko-lokówek oferuje wyjątkowe możliwości, które odpowiadają różnym potrzebom użytkowniczek. BaByliss to model dla osób szukających zaawansowanych funkcji. Philips B H A trzysta jeden sprawdzi się u początkujących, a Rowenta to urządzenie o profesjonalnych możliwościach.
Philips B H A siedemset dziesięć to wszechstronny wybór na każdą okazję, a Remington Hydraluxe to świetna propozycja dla kobiet ceniących wysoką jakość i trwałość. Którą z tych suszarko-lokówek wybieracie? Dajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami i poradnikami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.